Witam Was serdecznie, z tej strony Tomek Szczepanowicki, Bartnik. Akcja sadzenie. Zostałem nominowany przez Propolisową Chatę do posadzenia trzech miododajnych roślin. Jest to zabawa, w której nominujemy trzy osoby, które w ciągu stu godzin mają wsadzić trzy miododajne roślinki. Ja właśnie zostałem mianowany przez Propolisową Chatę. Na początku chciałem nominować trzy osoby sympatycznych, przyziemnych, mojego imiennika Tomka Ściegiennego i Pasiekę Gromadzeń. A ja na tą chwilę już coś wsadziłem. Jest do posadzenia w sumie trzy rośliny, a ja już wsadziłem jedenaście lip. Mam tutaj stanowisko takie, gdzie wcześniej sadziłem pięćdziesiąt akacji. Ze wcześniejszych filmów moich wiecie, że lubię sadzić. I dookoła tutaj w pasie yy, przy lesie jest posadzone pięćdziesiąt akacji, no i na innym pasieczysku kolejne pięćdziesiąt. A ja postanowiłem teraz posadzić jedenaście sztuk. No nie mam więcej czasu. Mam taką akcję zaplanowaną na jesień i mam w sumie wsadzić około stu lip. Lipy wsadzone. Teraz wystarczy je jeszcze przyciąć, bo wiadomo, mają system korzeniowy troszkę uszkodzony. Akurat takie liście, takie gałązki z dołu nie są mi potrzebne. I później ładnie koronka wyrośnie. Jeszcze muszę troszkę podlać i lipy powinny się ładnie przyjąć. Tu jest jedna, tu jest kolejna, tu jest kolejna. Nie miałem czasu troszkę posprzątać, była tutaj nawłoć. Sięgała ponad dwa metry. No dosyć fajna tu jest ziemia, myślę, że lipy spokojnie się przyjmą. A skąd pozyskałem lipy? Coś Wam fajnego pokażę. Jestem w miejscu, gdzie rosną piękne lipy drobnolistne. Tu są takie dwie sztuki. A tam w tym lasku jest jeszcze kilka. I zobaczcie, ile się tutaj rozsiało. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Wszędzie tu dookoła są siewki lipy. To wszystko wykopię, bo tu nie mają szans, żeby uróść. Jest za, za ciemno. O, jakie fajne drzewka. I przesadzę. Patrzcie, ile tutaj w skupisku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć w jednym miejscu. Wszystko to przesadzę na jesieni i zrobię takie fajne stanowisko. Może kiedyś <laughs> poczuję miód z tych drzewek, a jak nie, to moje dzieci albo wnuki.